Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj Wam pokażę, hmm, jak wyglądają winogrona, a szczególnie odmiana Swenson Red na takiej wiszącej pergoli. Po przymrozkach w tym roku jakoś ta odmiana odbiła. Także grona są mniej, bo mniej. Są drobniejsze, mniejsze, ale trochę jest. Na razie są jeszcze zielone. Już powoli dojrzewają. Odmiana ta <clears throat> ma może trochę drobniejsze owoce, ale zawsze bardzo obficie rodzi, owocuje. Zobaczcie, jakie tu są duże grona. Ta pergola od ciężaru, nieraz tych owoców, liści, bardzo mocno się uginała. W tym roku jest tak trochę zaniedbana, zarośnięta. Takie pędy zawsze przycinałem. Tu nie były potrzebne. Ładnie to wygląda, jak dorośnie, dorośnie, co ja mówię, dojrzeje. To jest bardzo dużo owoców. Zobaczcie, na jakiej wysokości te owoce teraz się już uginają. Te drzewo. To wszystko takie bardzo, może źle zrobione, bardzo ciężkie. Opiera się na tych drutach. Czy jest już druga odmiana? Bodajże Regent. Też bardzo dużo owoców. Hmm, zawsze takie niepotrzebne pojedyncze wilki. Staram się tu usuwać. Teraz tego nie robię, jest bardziej zacienione. O, takie coś. Teraz tego nie robię, bo wlatują do środka ptaki i te ciemne odmiany no po prostu wydziubują.
Ta odmiana jest fajna, bo odporna w miarę na choroby. To akurat żółte liście, co obrywam. No to pewnie z jakiejś złamanej gałązki. Ale ogólnie no ta odmiana no jest, nie wymaga jakiegoś tam szczególnego traktowania, pryskania. Trochę poobrywam. Jak zaczyna owocować tak na przełomie lipca, sierpnia, chociaż w tym roku to jest później, ze względu na te przymrozki, które były. To tak, ja wiem, we wrześniu jeszcze zbieraliśmy owoce z nich. Oczywiście to, co ptaki nie zjadły, nie wydziubały. Mówię, owoców jest, już powtarzam się, ale w tym roku jest dużo, dużo mniej. W zeszłym roku tu całe kiście wisiały. Żeśmy przerywali ten winogron, no żeby wszystkich zdążał dojrzeć. No ślicznie to wygląda. On jest na takim ten pniak. Zobaczcie, jaki jest już gruby. Praktycznie tak, że można objąć niby jeszcze go rękami. Ale już, już tak ciężko. Ten krzew ma, żeby nie skłamać, chyba sześć lat. Przejdę tędy. I tak jak mówiłem wcześniej, w tym roku żeśmy nic go nie obrywali. No powinno być o tak jak to wszystko przerzedzone, czyli wszystkie te pędy, które idą od głównego pędu i ten tak zwany odrost wilk odłamuje rękami, czyli to. Mhm. To jest następny. Dając więcej światła temu krzewowi.
Następny taki duży pęd, który jest mi potrzebny. O, jest taki cienki, drobny, bez owoców. Tak samo tu główny pęd. Głównie go biorę na sadzonki, dlatego go zostawiam, ale te drobne łatwo się wyłamują. Oczywiście nie tnę części drewnianych, gdyż ta winorośl bardzo by płakała. I no, wylewałaby się z nich całe te soki, woda. Zobaczcie, takie coś, to jest wszystko. Trzeba było jego prześwietlić, cały ten krzew. No taki przez przypadek mi się grono tutaj urwało teraz. Żadna strata, bo dosyć dużo ich jednak jest. I tutaj takie drobne wszystkie, które tu są. Wszystkie przerzedzam. No właśnie o to mi chodzi tutaj. No. Ile mogłem. Zobacz, jaki już jest prześwit. Od razu widać grona. No w tym roku mówię, te grona to są takie, takie jak to się mówi, trochę słabsze, mniejsze, drobniejsze. No ale i tak coś tam urosło. Po tych właśnie przymrozkach, co w tym roku bardzo mocno dały się we znaki. Tu zobaczcie, z Aldena to jest tylko dwa grona. I to takie mizerne. Na odmianie Nero praktycznie nie ma nic. Praktycznie, już mówiłem, nie ma nic, ani jeden grona. I takie jeszcze pozostałości. Takie drobne. Jeszcze przycinam, urywam. No i tu troszeczkę przerzedziłem. Więcej tu nie przerzedzam tego, bo tak jak mówiłem, wlatują pod spodem ptaki. I no wyjadają niestety te grona. Obdziubują. A tu mają stołówkę, jak ja mówię. Od razu jest tu woda w beczkach. Także się wykąpią. <laughs> Zobaczcie, jakie grona wiszą. Jak to dojrzeje, to pięknie to wygląda, bo to jest akurat fioletowa odmiana. A tutaj jest, ta jest różowa Swenson Red, a tamta Regent. Tamta jest taka bardziej na wino. Ludzie czasami zastanawiają się, czy ten Swenson Red posadzić. No naprawdę warto. Owoce może trochę drobniejsze, tak jak mówiłem wcześniej, ale jest takie bezobsługowe. Po prostu nie trzeba pryskać. Mało chorób łapie. Widzicie, po przymarznięciu w tych typowo deserówkach owoca żadnego. Nie ma nic. A tu zdążyły się jednak coś tam odrodzić. Jeszcze drugie owoce puściły. No, to u nas jedzenie będzie. I to tyle. Na razie dziękuję.